Cześć, witajcie, z tej strony Kamil. Słuchajcie, próbuję odkręcić tę płytkę z gąsienicy. Zaraz wam opowiem, dlaczego to chcę zrobić. Chyba nie w tą stronę. Coś puściło. Ale dobrze, przecież odkręcałem chyba. Co to tam idzie? Ani w tą, ani w tą. Co to tam idzie? Czy śruba się obraca? Czy ten? Nie, śruba się nie powinna obracać. Zaraz wam mówię, o co chodzi. Planuję sobie wymienić ten olej w tej zwolnicy i nawet się nie da tego korka wyjąć za bardzo, bo jak go wyjmujemy, po prostu on ma tutaj miarkę. No i zobaczcie, no. No można by jakoś tam go próbować, ale wiecie, za każdym razem jak tutaj próbujemy wyciągnąć, to nam się tutaj ziemia sypie do środka. Dlatego mówię, spróbuję sobie wykręcić te śruby, tą płytkę całą i spróbujemy to odkręcić. Dobra, jedna poszła. Klucz nie dał rady udarowy tego odkręcić. A się nie dziwię, bo to jest no, na takiej rurze. Tak ledwo, ledwo to idzie. I co jeszcze? Właśnie sobie zapomniałem o tym oleju wczoraj. A wiedziałem, że go mam wymienić. Dobra, druga jest. Trzecia.
Mocna grzechotka. Naprawdę wszystko nią robię. Już kilka lat. Czy wszystko, no. Tam nie robię takimi rzeczami za dużo. Tak jak tam jakiś warsztat czy coś. No niemniej jednak trochę się nią pracuje. I nic się z nią nie dzieje. Dobra. Trzecia i jeszcze czwarta. Tylko muszę sobie tam odkuć trochę. Muszę sobie odkuć trochę. Śrubokręcik jakiś ten. Niech będzie ten. Młoteczek. Bo tam się trochę zabetonowało. I co jeszcze? Dobra, powinno już wejść. I co jeszcze? Znalazłem przeciek na... Znalazłem, no widziałem, że to się tam lało. Moment, odkręcę tą jedną i już wam pokazuję. Tam się to trochę lało. Czy lało? No, kapało z tego rozdzielacza. Dzisiaj się tam doszukałem, że myślałem, że wystarczy tam dokręcić czy coś. Będzie ok, a to się okazało, że... Dobra, już powinien klucz dać radę. Lekko już chodzą. A tu się okazało, że... Już wam pokazuję, że to cieknie nie tyle z uszczelnienia, co tutaj między tym zakuciem a tym, w tym miejscu po prostu, między zakuciem a tym do przeciwkontry na klucz. Pewnie coś tam jest kiepsko zakute. Nie wiem, skoczę sobie tam do naszego sklepiku wiejskiego. Zobaczę, czy mi zakują taki wąż. Najlepiej na kolano. A jak nie, jakby nie mieli, to po prostu tutaj obspawam to. Zespawam to całe. I go będę tutaj wykręcał. W tym miejscu. Bo tutaj powinno być, w sumie powinien przychodzić chyba tutaj dopiero, ktoś sobie tak przedłużył, nie wiem, pewnie żeby to było lepiej wyciągać. A tak poza tym nie wiem, czy tu nie powinny iść rurki na dobrą sprawę do tej kości. No ale to już teraz nie będę kombinował, co tu powinno być. Tylko trzeba to jakoś zrobić, żeby to uszczelnić. Dobra. Zobaczymy, czy już da radę ten klucz. Jeszcze nie bardzo.
Dobra. Powinno być odkręcone. Aha. No. Ona się obraca teraz w tym. Trzeba będzie to zakontrować teraz. <laughs> No dobra, spróbuję to odkręcić, a to tej drugiej strony chyba nie będę wykręcał, tylko jakoś to spróbuję tam wydrzeć. Dobra. Działam. Cześć. No i słuchajcie, nie życzę nikomu wymieniać tych płytek tej gąsienicy. A tu już sobie zrobiłem trochę innym sposobem, to po prostu postawiłem sobie lewarek i troszkę podniosłem tą gąsienicę. I też jest ok. Przynajmniej wyjdzie. I słuchajcie, wyciągnąłem tą miarkę i co się okazało? No, wbrew moim przewidywaniom był olej, nawet zobaczcie, nawet ponad stan. No i całkiem ładny ten olej, no. Nie widać, żeby tam mu coś dolegało, żeby był jakieś mleko, cappuccino. Więc chyba na razie go zostawię. Na razie będzie ten sam olej, nie będę tego wymieniał. Także tego zostawiam. Natomiast jeszcze muszę się dostać do tamtej zwolnicy, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. Coś go blokuje. Idzie, idzie. I w pewnym momencie dobra, czyli ta zwolnica jest ok. Powiedzmy, że na razie nie będę tutaj nic robił. Jest oleju nawet za dużo, także w porządku. I co? I chyba nie będę wykręcał tej płytki.
Zrobię sobie tak samo z tamtej strony i zobaczymy, co się tam dzieje. Chyba że trzeba będzie ten olej jakiś kiepski. No to wtedy wykręcę tą płytkę i uzupełnię go. No tak też da radę, no. Chyba nie będę tego wykręcał. Dokręcam tą płytkę z powrotem i sobie dam spokój. No i co? No i tyle. Szef. No i dobra. Patrzymy, co w tym będzie ciekawego. Słuchajcie, no też jest olej. Nawet na poziomie. Też nawet całkiem ładny. Trochę mniej jak w tej. Ale widać, że jeszcze się w stanie mieści. Także podejmuję decyzję, że ten olej tutaj zostawiam. Nie będę tego wymieniał. Bo wiecie, no ja tam nie będę gdzieś jeździł tą koparką, kto wie ile na tych gąsienicach. Ona też tam nie będzie pracowała całymi dniami. Tylko tam sporadycznie. Jak może, nie wiem, jak przepracuję z 2 tygodnie w ciągu roku, to pewnie będzie wszystko. Mówię później, nie? Bo teraz przy tym stawie, no to trochę będzie więcej roboty. No a później już wiadomo, że tam będzie tylko sporadycznie wykorzystywana. Także zostawiam ten olej w spokoju. Myślę, że będzie ok. Nie był jakiś zły. Znaczy, no to tak na oko, nie? Nie był tam jakiś zabrudzony czy z wodą, także go zostawiam. No i dobra. Czyli co? Sprawę zwolnic mamy załatwioną. Jeszcze tylko ten wąż. Wykręcę go. Wykręcę go i pojadę do sklepu, zobaczę, czy mi go dorobią. Dobra. Słuchajcie, okazało się, że tutaj nakrętka jest tak jakby tam w tym tamtym króćcu, tu się tylko nakręca. I tak sobie myślę, że przecież można go tutaj zespawać, nie? Nie powinien cieknąć. Jak go tu zespawamy, bo to się nie musi obracać. Ale, przecież gazu nie mam. Dobra. To i tak muszę jechać.
Dobra, zobaczę. Jak mi dorobią tego węża, to sobie kupię. A jak nie, no to będę próbował to spawać. Okej. To co? Wezmę sobie ten gaz, od razu wymienię i lecę. I lecę coś załatwiać, bo dzisiaj sobota, także pewnie do pierwszej tylko czynne. Cześć. No słuchajcie, już nie będę. Sobie wkręcimy wimadło i sobie to fajnie pospawamy. Myślę, że będzie ok, no bo już tak czasem tak spawałem, nie? Co prawda, no tak się nie powinno robić, bo wiecie, tutaj jak się przyspawa, to się to wszystko tam wytapia, nie? Ale myślę, że tam jakoś delikatnie, jak to tam delikatnie jakoś pospawamy, to nie będzie tragedii. Dobra, spawam i co? I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, jakoś tam posmarkałem tego węża. Tak tu jest naddziobdziane. Źle się to spawało, bo cały czas ten olej się tam gotował w tych zakamarkach. I on wypływał. Cały czas to trzeba było czyścić. Później poprawiać. No ale jakoś tam jest zaspawane. No i dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyszło. Aha, dobra, opuszczę sobie jeszcze klapę, żeby nie zahaczyć teraz o nic. Gdzie tu sobie zrobiłem taki po prostu gumkę, żeby ona nie spadała. I tu się po prostu zamyka, dając tą gumę tutaj. Tylko oryginalne zamknięcie jest tutaj, ale tam trzeba by dorabiać jakiś coś tam do zamykania. No i dobra, zobaczymy, co to moje spawanie dało.
Słuchajcie, wygląda na to, że w miarę jest dobrze, no. No nie cieknie. Jeszcze. Bo on właśnie przeciekał w momencie skrajnego położenia, wtedy jest największe ciśnienie. A teraz widzę, że jest ok. Tutaj jest jakieś zakłócenie, ale to chyba przy montażu. Dobra, jeszcze sobie to wytrę do sucha i jeszcze sprawdzę to dokładnie. Ale myślę, że jest ok, no. Na pewno cieknie mniej niż... Jeśli cieknie, to na pewno mniej niż przedtem, bo przedtem w momencie skrajnego podniesienia, no to tu się aż normalnie przelewało. Zresztą widać, jakie to jest mokre. A teraz widzę, że już się to nie leje. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. No i naprawione. Słuchajcie. No i naprawione. Powycieram ten tutaj olej, żeby to nie było mokre, bo wiecie, jak jest to mokre, to zaraz się tutaj syfu nazbiera. No i co? Wycieram to, składam. Tu jeszcze ten wąż mi przeszkadza, bo chciałem sobie tutaj zabudować tak, jak to powinno być, ale widzę, że chyba będę musiał coś wyżej zrobić. Po prostu te węże już olać, no bo tego nie będę już z tym walczył. Tak jak mówiłem, no tu chyba powinny oryginalnie iść jakaś rękawiczka. Oryginalnie tu powinny iść rury chyba, tak mi się wydaje, no. No i dobra. Czyli co, koparka w miarę bez przecieków. Jeszcze jedynie co zauważyłem, że był przeciek na filtrze. Ten filtr właśnie jeszcze leje. Będę to musiał zrobić. Ale to jeszcze porobię sobie nią trochę. Najwyżej tam jakąś szmatę udyndam, żeby to nie kapało. Porobię ją trochę, zobaczę, czy wszystko jest ok. Ewentualnie jeszcze ten silnik sobie zmienię. I dopiero jak już wszystko porobię z hydrauliką, to dopiero wymienię olej. I wiecie, żeby tego Nie robić, no, żeby już po prostu wlać dobry olej do sprawnej koparki, nie? Tak to przy wymianie wiecie, jak trzeba, zawsze się to coś wyleje i wiecie, o co chodzi. No dobra, mam ten gaz, to sobie jeszcze od razu coś przykombinuję z tą osłoną. I jeszcze sobie chyba wspawam te uszy tutaj, żeby te akumulatory po prostu zamocować na sztywno. Przyspawam sobie tam po bokach uszy i żeby po prostu zwykłym pasem, tak jest chyba najłatwiej i najbardziej tak pewnie to zamocować. Zwykłym pasem po prostu transportowym to spinać. Takim mniejszym. No i gitara, no, nic się nie leje. Fajnie, fajnie, że się to udało. Kilka złotych zawsze zaoszczędzono. No wiecie, no chciałem to wymienić i zrobić po bożemu, no ale no cóż. Czasem się nie da. A w sumie dzisiaj no to na dobre wyszło. Dobra. Aha, i tu jeszcze sobie muszę spawać, bo tu jak straciłem ten obrót, to po prostu tu jest blokada tego, no wiecie, obrotu, nie? Tu sobie muszę coś przyspawać, żeby po prostu to mi czasem tam nie wyleciało. Bo jak straciłem obrót, to po prostu tym sobie zablokowałem i tak dojechałem, bo tu nic nie było, żadnego sworznia. Dobra, składam to i coś wam tam jeszcze najwyżej nagram, co tam mi się udało dzisiaj zrobić. No i tyle na razie. Trochę ujarzmiłem te węże. Teraz wam nie pokażę, bo trochę je tam poukładałem. I co? Teraz jak tutaj kombinuję, jakby tutaj to założyć, tą osłonę, bo to jest jakaś, tu nie miałem tej osłony, to jest chyba ze snopowiązałki jakaś podest był, taki trochę pogięty był, musiałem prostować. I co? Myślę sobie tutaj tylko to założyć. Wiecie, o co chodzi? Chodzi tylko o to, żeby po prostu jak tej osłony nie było, to ten cały zapach oleju z tego rozdzielacza, jeszcze jak się to lało, to wiecie, to było wszystko schlapane. To te opary oleju się aż tutaj unosiły i ta kabina była taka, jakby to powiedzieć, no nie pracowało się zbyt przyjemnie. To tak to zatkam uszczelnię jakoś tam jeszcze tamtą dziurę i powinno być już o niebo lepiej.
Tylko teraz tak, no muszę jakoś tutaj jeszcze, bo to nie da się, no to oryginalna blacha szła chyba tutaj, nie? A tutaj jest te węże idą i nie da się tego tak po bożemu położyć. Tylko tutaj coś będę musiał przykombinować, żeby tą blachę oprzeć na tym jeszcze. I w ten sposób. No i tutaj jeszcze coś z przodu muszę wykombinować to szybko. Nie będę się na tym jakoś tam doktoryzował, żeby to jakoś zrobić super, tylko tak po prostu, żeby to zasłonić. Żeby po prostu ten zapach oleju tutaj nie walił w tej kabinie. Dobra, działa. I słuchajcie, tak to zrobiłem po najmniejszej linii oporu. Tutaj dałem takie wkręty, także w sam raz łapnęły. Tutaj tylko podłożyłem taką podkładkę i tą podkładkę przykręciłem do tej ramy i do tego dopiero tą blachę. No i chyba nieźle to wyszło, no. Wiecie, no jak na 15 minut roboty to chyba jest ok. Jeszcze jak się to omaluje wszystko ładnie, to będzie gitara. Nie wiem, rzucę sobie chyba tutaj jakąś gumę. Muszę poszukać, też miałem taką gumę właśnie. To sobie najwyżej to rzucę, żeby te dziury uszczelnić trochę. I jest ok. No myślę, że w miarę możliwie. Dobra, cześć, bo ktoś tu się dobija. No i dobra, akumulatory przymocowane. Tak to wygląda. Uchwyty sobie spawałem i po prostu takim pasem je ścisnąłem, także można teraz już koparką robić piruety i się nic nie stanie. No i co? No i tyle chyba. Aha, nie wiem, czy wam pokazywałem. Zrobiłem sobie tutaj wykładzinę. Taką gdzieś miałem. Tylko tutaj jeszcze będę musiał to chyba jakąś listwę dać. Albo już dociąć taką na całość, tylko że nie wiem, gdzieś miałem takie kawałki jeszcze, ale gdzieś mi zginęły. Tak, żeby tutaj to nie odstawało. No i tu sobie tak to zrobiłem. Tutaj miałem jakąś taką tą starą podstawkę spod akumulatora. Wrzuciłem tutaj, żeby tu można jakieś było jakieś taką drobnicę wrzucać. No i tu tą dziurę zaślepiłem. Także już jest trochę bardziej szczelna ta koparka. Jeszcze tak, co mi zostało? Tutaj tą klamkę muszę albo naprawić, albo wymienić, bo ona nie działa. I co? Brakuje mi jeszcze szyby. Tutaj.
I co mi jeszcze brakuje? Tu jakąś podsufitkę, ale to w zasadzie nie wiem, czy to będę robił. I co, jeszcze jakieś światła sobie planuję zrobić. Na pewno tutaj na górze jedno. I chyba to sobie wywalę. I patrzyłem nawet wczoraj na internetach za takimi okrągłymi LEDami. Nawet, że są takie okrągłe. Także sobie po prostu tą blachę sobie tutaj wytnę. I tutaj sobie wstawię po prostu tego LEDa okrągłego. Także będzie tak jak w oryginale prawie. Tutaj oryginalnie światło przychodziło. No i co? Tutaj chyba jeszcze to powycinam wszystko. Tą podstawę na akumulatory. I tutaj sobie dorobię taką po prostu blachę. Tak żeby tu był taki po prostu schowek. Sobie zrobię. I co? Tą blachę chyba zostawię taką, tak wyciąganą. I tu sobie po prostu tylko dorobię taką, wiecie, taki przód. I to się będzie otwierało razem z tym, z tą częścią, bo tu jest coś przerobione, bo przedtem się powinno otwierać tutaj chyba. To się powinno otwierać, a tu ktoś przerobił właśnie, że się to otwiera. No ale to już może zostać. Tylko po prostu sobie tutaj sobie to zadekluję i powinno być w porządku. No i w zasadzie to tyle. No jeszcze to malowanie mi zostało. Ale to mówię, jak dopiero, tak jak wam to mówiłem, jak się pozbędę zboża, to wtedy po prostu wprowadzę ją tam do stodoły i ją wymaluję. No i co? Od poniedziałku się zabieram. Zależy jaka będzie pogoda. Jak będzie w miarę pogoda, no to tam działamy z tym ugorem, żeby to doprowadzić do porządku, a jak nie będzie pogody, no to sobie działam z tą skarpówką i chyba coś w tym stawie sobie jeszcze podziubę, bo pasuje to dokończyć, a pogodę jeszcze zapowiadają taką w miarę. Tylko teraz nie chciałem, dzisiaj nie chciałem tego robić, bo jeszcze taki lodzik jest. Znaczy już w zasadzie chyba nie ma. Już to chyba stopniało wszystko. Nawet sobie zobaczę.
Ale już chciałem sobie porobić tą koparką. Tak żeby było w porządku. Nie, nawet rozmarzło. Także można to będzie już brać. I nie wiem, czy sobie po prostu na razie nie stanę tutaj na brzegu. Jeszcze to muszę przemyśleć, jak to zrobić. Żeby to zrobić w miarę dobrze. Albo tutaj sobie zjazd jakiś zrobię. Nie wiem, jeszcze się nad tym zastanowię, żeby po prostu tutaj tylko zgarnąć to błoto. I co? Później wjechać znowu tak bliżej środka i zacząć brać ten żwir. No i chyba tyle. Chyba tyle na dzisiaj. Czyli tymi planami na przyszły tydzień się z wami żegnam. Pozdrawiam. Cześć. Słuchajcie, wiecie doskonale, że jak ja mówię, że już tyle na dzisiaj, to jeszcze z dwa ujęcia będą. No i tak dokładnie jest tym razem. Ale nie bez powodu was jeszcze męczę. Chciałem wam przedstawić właśnie najlepszego blacharza od koparek na YouTubie. Zobaczcie, co się dzieje. Widzieliście coś takiego kiedyś? Te łuki.